But if I lay down and I play dead and I stay
Ja nie wiem, czy to kurwa nie jest granat, nie? Nie wierzę. No właśnie wygląda jak podkowa.
Pusta jak mój łeb.
Siemanko, po dłuższym czasie wracam na magnes. Nie było mnie z powodu pracy, braku czasu. Dzisiaj przyszliśmy na taki oto most, który kiedyś był trakcją kolejową. Dzisiaj jest ze mną kolejny gość. Jest Oskar, kolega z pracy. Chciał też zobaczyć, jak to jest łowić magnesem neodymowym. Także zaraz zobaczycie Oskara. Na razie rzucamy z mostu. Oskar już rzuca. Pogoda nas nie rozpieszcza. Coraz bardziej pada, ale my się niczego nie boimy.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where
Oskar wyławia pierwszą rzecz dzisiaj. Mamy kapsel od Tymbarka. Zaraz zobaczymy, co będzie napisane.
Wyczuwa... Nie wiem.
Wyczuwam. Wyczuwam. Ale dalej nie można odczytać. Mam coś grubego. O. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale. Nie. Nie wierzę. No właśnie wygląda jak podkowa. Ale to takie... Nie, to jest coś z opony. No tu była... Tu ewidentnie była opona. Jak ktoś wie, co to jest, proszę o podpowiedzenie w komentarzu. A. Piękna. O kurde. Piękna rura. Kolejną rzeczą, którą wyciągamy. Ej. Co to jest?
To jest jakieś takie urządzenie. Tu jest blaszka jakaś. Coś jakieś elektryczne, coś.
Wyjmuję kurwa na przykład telefon, żeby sobie coś sprawdzić. No i
Coś wyciągamy. Kolejne jakieś takie coś, kurcze, związane z elektroniką. Tu jakaś wtyczka. Ale co to jest? Dobre pytanie. Mamy kolejne przyłapanie. Jest to pręt. Ale to i tak jest tu coś jeszcze. O! Mamy pręt. Zmieniliśmy sobie miejscówkę. Jesteśmy pod takim mostem, to jest kawałek dalej. Wyciągam oto nakrętkę. To wygląda jak kamień. I starą zapalniczkę. Oskar ją oczyścił. Musi być, tak jak mówi, taka stara. Ale no tu już też. Ale ładnie się prezentuje. Teraz wyciągamy gwóźdź. O, takie coś. Mocne, mocno się działo dosyć. Montując ten film, przebiliście granicę 600 subskrypcji. Bardzo chciałbym wam podziękować za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. Daje mi to bardzo dużo motywacji. Teraz będę jeździł częściej na magnes, bo już mam trochę więcej czasu. Jakby się wszystko pouspokajało, więc filmik kolejny będzie, ten oglądacie, będzie jeszcze jeden, więc w niedalekiej przyszłości. Też było ciekawie, więc zapraszam was na mój kanał. Zmieniliśmy miejscówkę, jesteśmy kawałek dalej od tego mostu. Oskar szpera w takiej, nie wiem, ja to bym nazwał taka studnia. O, puszkę wyłowił właśnie, flamingówkę. A ja rzuciłem i... <laughs> No i rekord.
Surprise, motherfucker.
Rekord w długości znaleziska. Masakra.
no najwyżej będę się kąpał.
Kolejny rzut i kolejne znaleziska.
Kurwa, kalina.
Pręty i blaszki. Następne, co wyławiamy, to jest blaszka.
Pręcik, ale co mi się bardzo podoba, taki oto piękny, duży gwóźdź. Przy kolejnym rzucie wyławiamy błotnik rowerowy i kawałek pręcika. Oskar właśnie wyciąga
Pręt.
rurka. To jest pusta w środku.
Pusto jak mój łeb.
<laughs> Ale jest znalezisko.
Albo jak tak komuś walnąć z tego,
To zadzwoni.
to zadzwoni, no. Dobra.
I teraz wyciągam nakrętkę i dwa pręciki. Spoko. O, wyciągamy pręt
Ten animowany bardzo podoba.
i kawał
Murzynem Spidermanem.
kątownika. Wyciągamy. No proszę. Jest. Kawał śruby i taka oto blacha. I kolejny rzut. Kolejne przyłapanie. Są pręciki. I jest. Jest i takie coś. Jakiś sawias może? Nie wiem. I kolejny wyciągamy już. O! Rogi stalowego bawoła. Nie no, kotwa. Ale spoko, ładna. Ja wyciągam kolejną już rurkę. Aha. No i jest kolejne przyłapanko. O! Mamy. O kurwa. O kurwa. Ja pierdolę. Oskar! Chodź tu, kurwa. Ja nie wiem, czy to kurwa nie jest granat, nie?
Halo, dzień dobry, ja się zajmuję łowieniem magnesem neodymowym i prawdopodobnie wyłowiłem niemiecki granat trzonkowy. Także co? My zaczęliśmy tu, skończyliśmy tam, czekamy na patrol policji i się okaże, czy to jest faktycznie granat, czy nie. Na moje oko to jest granat ten z taką drewnianą rączką. Oskar szuka zapalniczki, chce ją odrestaurować, a my czekamy. Gdzieś tam może zdjęcia z akcji z policją gdzieś tam się może pojawią. Będą tu. Także co? Powrót mój myślę, że udany. Patrzę co chwilę, czy policja czasem nie jedzie. Powrót mój udany. I dam wam znać, czy to będzie granat. A tak proszę was o lajka, subskrypcję i lajki dla tego pana. Także co? My już jesteśmy. Policja przyjechała. Do końca sami nie wiedzą, co to jest, ale będą teraz czekać na patrol saperów. A że w niedzielę pracują, nie pracują, to będą musieli czekać do jutra. Także im to trochę załatwiliśmy. Ale panowie ogólnie byli bardzo mili. Także kurwa miło było.